Moi drodzy, no z przykrością muszę powiedzieć, że niektórzy byli blisko, bardzo blisko, ale nikt nie wpadł. Tak wygląda wasza instalacja w tej chwili domowa. Natomiast tak będzie wyglądała wasza instalacja po przerobieniu, czyli nic nie przerabiacie, dodajecie tylko podwójny włącznik, o, i dodajecie kondensator. Tu. Jak to działa? Zobaczcie. Załączając pierwszy styk, prąd płynie tu, przez kondensator, lampy świecą ściemnione. Jeżeli załączymy drugi, idą bezpośrednio przez styk, lampy świecą się pełnym po prostu światłem. Wszystko jest bez żadnych zmian, nic nie zmieniacie. Ten kondensator, yy, są takie wzory, ja podeślę jeszcze wzory, później dopiszę, yy, że można po prostu sobie podliczyć i yy, tu wstawić sobie już wyliczony kondensator w stosunku do, do tych lamp. Tak jak powiedziałem, lampy muszą się różnić, żeby pojedynczo zapalać. Natomiast jeżeli, jeżeli wkręcicie wszystkie trzy takie lampy, wystarczy dobrać tylko po prostu kondensator. I teraz jeszcze jedno pytanie. Co wpływa, że te trzy lampy można zapalać po prostu pojedynczo, pomimo że są w tej samej linii zasilającej?
W poprzednim odcinku.
W odcinku korzystałem z takich oprawek, w które wkręcone były żarówki, ale co niektórzy zarzucali mi, że być może coś w tych oprawkach jest, więc specjalnie dla Was zrobiłem taki kinkiet. Widzicie, o, on składa się z dwóch, znaczy z jednej blaszki i po prostu z drutu, i tu są wkręcane po prostu żarówki przez te otwory. Wystają dwa przewody, tak jakby wystawały z waszego żyrandola. Spytacie może wcześniej, dlaczego nie pokazywałem właśnie, jak to było. No miałem nadzieję, że uruchomię niektóre, niektóre po prostu głowy do myślenia, ale się nie udało. Jako pierwszy efekt, efekt wybiórczy. Dwie lampy L E D po cztery i pół wata, jedna lampa L E D.
wata. I działa to w ten sposób, że za pierwszym załączeniem jedna, za drugim wszystkie trzy. No może takie, aha, i tu dochodzi instalacja dwuprzewodowa do waszego żyrandola, a tu odchodzi instalacja dwieście dwadzieścia woltów, która po prostu idzie do sieci. To jest tu w puszce i nasz podwójny włącznik. Pozwolę sobie zatkać tutaj, żeby nie było takiego strasznego efektu akurat tego. I zobaczcie, załączam pierwszym. Świeci się tylko jedna żarówka. Załączam włącznik drugi. Świecą się wszystkie trzy żarówki. Teraz efekt odwrotny. Jedna lampa L E D o watażu większym, czyli cztery i pół wata, te po cztery i dwa wata. I zobaczcie. Zapalają się naraz dwie, wtedy się zapalała jedna. Teraz zapala się żarówka, lampa dodatkowa. No i na koniec efekt taki z przyciemnionym po prostu światłem mamusiny, taki, że lampy świecą się wpierw słabo, później można to wszystko rozjaśnić. Czyli zobaczcie, załączam lampy, świecą się tylko nastrojowo, załączam drugim klawiszem, lampy świecą się pełną jasnością. No i tak na koniec, moi drodzy, w ramach tych nietypowych działań tu wkręciłem dla zabawy na środek jedną lampę inną. Dwie są takie same. Dochodzi nadal instalacja dwuprzewodowa i prąd też dochodzi tu dwoma po prostu dwoma przewodami. I zobaczcie, tylko środkowa, wszystkie trzy. I na koniec taka informacja. Moi drodzy, ruszamy z kanałem płatnym. Wszyscy, którzy tam pisali do mnie na pocztę, niech po prostu potwierdzą. Będziemy w kontakcie. Dziękuję za obejrzenie filmu. Do zobaczenia. W moim przypadku kondensator jest tu w tym miejscu. O, zobaczcie. Tu jest po prostu podpięty kondensator. Jedna nóżka, druga nóżka. O.